Jedziemy do Cieszyna na obóz, jest to pierwszy obóz rocznika 2003.
Będziemy grać sparingi.
Znajdujemy się w Cieszynie.
Tutaj jest ładnie.
Fajny obiekt, boiska.
16 godzin spędziliśmy na trenowaniu. 3 treningi dziennie.
Będziemy dużo robić trików na środku, to na pewno.
I na pod koniec zagramy sobie.
Było dużo sparingów. Najpierw śniadanie, później idziemy na drugie śniadanie, trening, później na obiad, podwieczorek i kolacja.
Dużo jedliśmy.
Żeby spalać energię na treningu.
Teraz idziemy zanieść sprzęt i idziemy na herbatę.
Dzisiaj będziemy mieli basen.
Na basenie graliśmy w piłkę wodną. Skakaliśmy z takiego dużego płotka. No ogólnie było fajnie i śmiesznie.
No, obóz jest super, fajnie się nocuje.
Znaczy, na obozie jest fajnie, każdy ma własny domek. Znaczy jest jeden dom, ale są różne pokoje, każdy jest z innymi dwoma lub trzema kolegami.
No i się dużo śmiejemy.
My się bawimy w ciociu babkę u nas, albo czasami nawet rzucamy się skarpetkami, żelkami.
Były konkursy, kto wygra PlayStation, za czystość pokoju.
Pokoje też bardzo fajne.
I graliśmy w skarpetkę, naszą grę wymyśloną. Fajnie, fajnie było.
Niezbędna pomoc?
Niestety tak.
Dwa. Piotruś na razie będzie w polu, ok?
Mamy fajnych trenerów, koledzy są mili.
Jest fajnie.
Jedziemy na sparring do Kaczyc. Będziemy grać mecz między sobą.
Poznaliśmy się bardziej. Było ognisko, zabawy.
Jedliśmy kiełbaski. No i były fajne treningi.
Fajne są treningi.
Fajne treningi, takie techniczne, strzały na bramkę. Fajnie.
No, poznałem lepiej kolegów.
To mój pierwszy obóz taki piłkarski i było bardzo fajnie.
A na obozie było dużo atrakcji.
Bo na każdym obozie jest fajnie.
Wyjechaliśmy zimą, a wróciliśmy wiosną.
Jest to grupa bardzo zdolnych chłopców, którzy rokują na bardzo wysoki poziom sportowy.
Można powiedzieć, chłopcy przez ten obóz bardzo się rozwinęli.
Jest to grupa, która jest na etapie budowy. Będziemy i mamy zamiar jeździć na pewno na turnieje międzynarodowe, pokazywać tym chłopakom, rozszerzać ich horyzonty przede wszystkim, pokazywać różne możliwości i rozwijać ich talenty.
Teraz trenujemy, za niedługo Liga Żaków, później na obóz będziemy jechać, więc myślę, że wszystko jest jak na najlepszej drodze, aby w przyszłości kiedyś zobaczyć ich na nowym stadionie miejskim w Bielsku Białej.